Witam was oczywiście w grze Workers Resources and Soviet Republic. Zaczynamy nową serię na tym kanale. Z okazji tego, że wyszło nowe DLC, chciałbym po prostu rozpocząć nową serię na mapie Polska. Szkoda, że to jest teren już zabudowany, no ale jakoś sobie z tym poradzimy. No i cóż, zachęcam do zostawienia łapki, komentarza, dzwoneczka oraz subskrypcji. Jeżeli wam się spodobał ten materiał, mój kanał i... A tymczasem zaczynamy grę. Musimy sobie zobaczyć... Aha, okej, dobra. Nie mamy nic tutaj pokazanego, ale muszę sobie w takim razie mniej więcej ogarnąć, gdzie mogę mieć paliwa. No zgaduję, że raczej no właśnie gdzieś tutaj będę... Okej, dobra. Czyli paliwa są na samym dole gdzieś. Okej, z samej góry to są paliwa. Teraz potrzebujemy węgiel. Węgiel, no to będzie gdzieś tutaj chyba, co? No, o, dobra. Jest tutaj, tutaj jest węgiel, czyli po lewej stronie na dole. Ja bym zrobił coś takiego. Może węgla, od węgla to ja bym nie zaczynał, tylko bym może zaczął od ropy. Mi się wydaje chyba, że idziemy w rolnictwo. Na samym początku mamy 10 milionów, jakby mam duży ten kredyt, więc w sumie możemy tak naprawdę też pójść w rolnictwo. A rolnictwo oczywiście będzie na tutaj. Dokładnie tutaj. Płock, Płońsk, Mława, te okolice. Dobra, jestem z powrotem. Wiecie, ja bym chyba się pobudował gdzieś tu. W Przemyślu jest ładna trzypasmowa dzielnica. Więc może byśmy zaczęli od tej strony mapy. Tu byśmy się pobudowali, bo tu mamy jedną granicę, tu mamy drugą granicę zaraz, więc byłoby nam fajnie, łatwo na sam start. Tu widzę, że tego przynajmniej nie ma na razie stali. Nic więcej tu raczej nie możemy sprawdzić. No nie, nic nie możemy. Żywności nie, tego też nie. Więc tak naprawdę co? Możemy zacząć od budowy drogi. No i dobra, mamy taki łuczek. I tak, ja bym zrobił... Nie wiem, czy tu, bardziej bym chciał chyba tutaj zrobić biura budowy. Więc możemy zrobić taką ulicę. I co? Tak naprawdę zaczniemy sobie od biur budowy zwykłych. Widzę, że tu mamy jakieś mody. Weźmy sobie to. Już mi się zepsute. O, dobra. Jedno.
Drugie sobie postawimy. No i teraz oczywiście stawiamy darmowe biura budowy. Tylko je musimy niestety, ale postawić tutaj. Dobra, postawiliśmy sobie tutaj byle jak, byle jak, bo muszę nam tak naprawdę zbudować tylko te dwa biura budowy, a dalej sobie po prostu je usuniemy i przeniesiemy wszystkie maszyny tam. Dobrze, teraz musimy sobie zakupić wszystkie pojazdy, jakie nam są potrzebne. Weźmy sobie autobusy. No i dobrze. W sumie mogłem sobie puścić też wcześniej, no ale trudno. To jest dotąd. Dobrze, ustawmy sobie priorytety, żeby na pewno nam to budowali. Czyli tak. Wy na razie musicie czekać na wywrotki, które jadą ostatnie, a my, kochani, możemy się zająć miastem. Chyba że wykorzystamy te budynki, które są tutaj. Tylko że może je sobie... Nie, dobra, nie będziemy z nich korzystać. Zbudujemy sobie własny odcinek miasta. Na tych drogach utwardzonych to na pewno. I tak. Jakby to sobie zacząć, żeby to miało sens. A da radę, czekajcie, bo mi się wydaje, że mogę sobie nie to, tylko podnieść, obniż, wyrównaj, wygładzanie. Okej, dobra, czyli teraz to trochę zmienili, że nie trzeba żadnych koparek. Dobra. Ja już sobie delikatnie to wygładziłem. Nie jest jakoś tak super płasko, ale damy sobie radę. Zobaczmy, co oni tutaj robią. Oni tutaj nic nie robią przez ten cały czas, bo... Oj, dobra. Czyli niestety moje zmagania poszły na marne, bo zapomniałem przypisać im wszystkiego. Dobra. Teraz już powinniście dokładnie ruszyć. Możemy jeszcze wam ewentualnie stworzyć grupę biur budowy. No i dobrze. Wy tutaj na razie jeszcze nie możecie tego robić, ale okej. Tu sobie wszystko wykrywajcie. Transportuj za pomocą ciężarówek. I dobra. My wracamy sobie do budowania miasta. Mam nadzieję, że oni jakoś się ogarną z tą drogą i zaczną budować nam nasze biura budowy, dwa ogromne, na 64 pojazdy. A teraz tak. Zacznijmy sobie od jakichś dróg. Zwyczajnie w świecie tu zrobimy drogę dwupasmową.
To będzie taka główna droga, która gdzieś tam będzie prowadziła sobie się. Chociaż w sumie może nie po tej stronie, no. Troszkę źle zrobiłem. O, po tej stronie sobie zrobimy tę drogę dwupasmową. Tutaj sobie usuniemy. Ale ta droga tam może sobie być kiedyś tam zrobiona. Jakoś to nie zależy mi na tym. To było konkretnie teraz, dlatego sobie jej nie kończymy. No i tak, i od tej drogi zrobimy sobie na przykład tutaj jakiś zjazd do miasta, taki boczny, coś takiego. I tak. Kolizja, okej, rozumiem. Kolizja, kolizja, kolizja. No to zróbmy na przykład coś takiego. Okej. No nie, dobra, to trochę brzydko wygląda. Ja zapomniałem, że trochę tworzenie tych dróg tutaj jest takie dosyć <laughs> słabe, bym powiedział, no ale dobra. Tutaj sobie zrobimy tak. Tutaj sobie zrobimy tak. Mniej więcej te same łuki? No mniej więcej nie. Więc sobie jeszcze to zburzymy. I zrobimy taki dłuższy łuczek. I dobra, niech będzie tak. No i tak, pierwsze skrzyżowanie. Oczywiście staramy się zrobić to mniej więcej na środeczku. Zrobimy sobie coś takiego. I tak, zajezdnie. Dworzec to jest końcowy. Potrzebujemy dworca. I potrzebujemy dworca dużego, dokładnie, tak, tak. Dobra, zróbmy sobie tak. Tutaj oczywiście drogę może zróbmy, o, w ten dokładny sposób. No już widzę, że już krzywizny się zaczynają, niestety. No ale trudno, no. Trudno, trudno. Tak niestety musi być z tą grą. Bo tu nie można prosto za bardzo budować. Do tego trzeba się oczywiście przyzwyczaić. I tak, dobra. Dworzec mamy, czyli centrum naszego, powiedzmy, miasta, miasteczka jak na razie. I ruszajmy dalej tak naprawdę. Musimy sobie zrobić jakieś dzielnice. Znaczy dzielnice. Po prostu powierzchnie mieszkaniowe. To niech się jeszcze gdzieś tam dalej ciągnie. To też możemy w sumie troszkę tam pociągnąć. Nie jakoś super daleko. Tylko że no właśnie już coś mi tutaj nie pasuje, bo mi coś krzywo tutaj chce iść ta droga.
No ale chyba niestety tak będzie musiało być, no trudno. Z tym musimy już się pogodzić. Tu możemy sobie zrobić coś takiego. I tak, od dworca dokładnie tak, tak. I to sobie przeciągniemy też w tą stronę. To też sobie przeciągniemy tutaj. Jest to proste, jest to proste. I tutaj możemy... Aha, dobra, ja się nie połączyłem z kratkami, więc no niestety. Życie, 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 dokładnie życie. To sobie zrobimy tak. Tutaj połączymy się w ten sposób. I mi się wydaje, że na początek miasteczka starczy. I teraz będzie nas czekało, czyli będziemy musieli zrobić wodę, elektryczność. Elektryczność to na samym końcu mi się wydaje, bo to będziemy kupować. Tak po prostu będzie najprościej. I tak, wodę też sobie zrobimy razem z elektrycznością. Tereny mieszkalne, żywność, handel, domy handlowe. I tak, mamy tego dużo, więc możemy sobie coś wybrać, tylko oczywiście nie coś giga dużego. No nie, to troszkę jest za duże. <coughs> Coś takiego fajnie wygląda. I to byśmy sobie postawili jakoś w tej okolicy, w tej i w tej okolicy. Dobra, mamy dwa domy handlowe. I teraz tak, restauracje, bar. Bar, bar, bar. Dobrze. Bar możemy sobie też postawić. Da radę obok dworca? Da radę obok dworca. No i cudownie. Czego więcej do szczęścia potrzeba, co nie? Niczego, tylko bar. Wow, wow, wow. Muzeum Historii Naturalnej. O tak, czegoś takiego nie widziałem. Czy to jest mod, czy od gry? Nie wiem, nie wiem. Ale tak. W sumie Muzeum Republiki możemy sobie dać tutaj. Będzie taka ładna wizytówka dla miasta. Więc dobra, z kultury coś mamy, ze sportu. Teraz potrzebne nam boiska są. Tylko może troszkę mniejsze. Weźmy sobie.
Dobra, postawmy sobie jedno boisko tutaj. Drugie może niech sobie będzie tutaj. I teraz tak, to już nam nic nie potrzeba. Alkohol mamy, kulturę mamy, sport mamy, mamy. Dobra, czyli teraz będzie nam potrzebny jakiś szpital. Duża klinika, duża klinika na 60 pacjentów. To jest 90. Mała klinika 15. Szpital. No kurczę, by się szpital przydał. Tak naprawdę. Który możemy umiejscowić tutaj. Ale za to małą klinikę możemy na przykład postawić sobie powiedzmy no w tej okolicy. Już po prostu na przyszłość, żeby jakby nie była jedna rzecz obłożona na maksa. Tak samo dlatego buduję dwa centra handlowe. Jedno tu, drugie tutaj. Tak samo zbudujemy sobie dwa szpitale. I tak, przedszkole. Weźmy sobie, postawmy jedno tutaj i właśnie drugie też z drugiej strony postawimy sobie je tutaj. I tak, szkoła na 156, na 360 uczniów. I tak, szkołę ja bym postawił taką większą tutaj w centrum i jakąś mniejszą szkołę właśnie też w tych rejonach. I dom dziecka też postawimy sobie, nie wiem, może na przykład tu by, wiecie, co by się przydało zamknąć tę drogę. To byłby dobry pomysł. O. To byłby dobry pomysł. Czemu tu nic nie mogę zrobić? Czyżby przez to? No oczywiście, że tak. Też musimy sobie ten pasek wyburzyć. Tutaj sobie przedłużymy, to sobie połączymy. No i mamy już super zamkniętą drogę. I na czym skończyliśmy? Skończyliśmy na dom dziecka, tak? Tak, chciałem dom dziecka postawić. Dlaczego nie mogę tutaj? Chwilę, sobie wyłączę to przyciąganie. O, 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 o. I cudownie.
Pięknie. Uniwersytet medyczny. Tu mamy na 300 coś, ojej. 75, 103, ile to jest? 300 uczniów. To ma, no to dobra, to jest kurczę połowa czasu budowy. Więc byśmy sobie wzięli ten uniwersytet. Byśmy sobie go postawili tutaj. O, o, o. Dobra. Politechnikę. Byśmy wzięli sobie też tą mniejszą. Sobie ją postawimy, powiedzmy, tutaj. I tak, siedziba partii komunistycznej też byśmy musieli ją wybudować, tylko jakąś taką małą. 1500. Biały Dom. To sobie wybudujemy. No dobra, powiedzmy, niech tutaj stoi. I akademiku nie chcemy, komisariat byśmy chcieli, ale jakiś taki mały, czy nie? Bo tu jest na 40 pracowników. Tu jest na 30, 20. Może byśmy wzięli ten. Byśmy sobie go postawili na przykład tutaj przy wjeździe. Czemu by nie? Może sobie tutaj stać sąd. Też taki mały. W sumie tak naprawdę możemy ulokować sobie to wszystko w jednym miejscu. I tak, więzienie 1060, 1060. Nie wiem, czym to się różni. Za bardzo nic. Uhuhu. Ściął gierkę. W sumie nie wiem naprawdę, czym to się różni. Więc możemy sobie wziąć oryginalne. I tak. Tutaj może byśmy sobie zrobili taki myczek, że przejdziemy sobie może nie tutaj, a gdzieś tutaj. Drogą. Dokładnie w ten sposób. Jakoś tak powiedzmy przyszłościowo. I tak, więzienie. Bierzemy sobie to. Stawiamy tutaj. I tak, urząd miasta. No w sumie też możemy postawić. Przyda się. Czemu by nie? Utrzymanie infrastruktury to mi... Przepraszam was bardzo za pieska. Dobra, już jestem. No niestety tak nauczyłem psa, że jeżeli chce albo pić, albo jeść, to po prostu szczeka <laughs> na miskę, więc Więc tak, już pies ogarnięty. Jeszcze tutaj sport to zrobiłem, turystykę nie idziemy, w żywność na razie też nie, choć to będzie chyba najbliższy nasz cel. Razem z paliwem. Dobrze, to wtedy w takim razie teraz możemy sobie umeblować naszą mapę. Niestety do wyboru nie mamy za dużo mieszkań, ale czegoś takiego nie widziałem. Fajne, fajne. Podoba mi się. Więc możemy sobie jej użyć. Na ile to jest osób? To jest na 70 robotników. Jakie małe! A to by się wydaje naprawdę duże. No dobrze, ale powiem tak. To nie jest... A mamy jakieś duże mieszkania. No mamy tylko takie brzydkie. No niestety. No te nie podobają mi się strasznie. No te mniejsze może jeszcze. Ale w takim razie sobie pożyjemy na razie na tych budynkach. No i tak. W centrum ja bym chyba sobie użył, tylko oczywiście wyłączymy sobie to przyciąganie i zrobimy sobie po prostu jeden budyneczek, drugi, odwracamy, ciach i ciach. Na ile to jest mieszkańców? To jest na 118. Dobrze. I teraz tak. Tutaj na bocznych drogach sobie zrobimy, chociaż w sumie o, tego możemy postawić w ten sposób. Raz, dwa, trzy. Tu postawimy trzeci. Tu postawimy sobie takie fajne chińskie bloczki. Odwrócimy sobie je w ten sposób i w ten sposób. Dobrze, tu już mamy ładnie zagospodarowane. Teraz czeka nas kolejny środek. I tu sobie może weźmiemy tą marszałkowską. Co by na to? No to jest takie mech. Tu mamy na 60, na 100, na 95, a to na 100, jak to wygląda? No niczym się w sumie nie wyróżnia. 5L, long, nie wiem co to sobie znaczy. No ale dobra, weźmy sobie.
Jedno takie. Okej, to jakoś dziwnie potrzebuję dużo miejsca. Więc możemy to zrobić w ten sposób. Tu się zmieszczę ze ścieżką? Zmieszczę się. Bardzo dobrze. Użyjemy sobie jakiegoś innego z tych bloków. Chociaż w sumie za dużo niestety do wyboru właśnie nie ma i to mnie trochę ubolewa, że musimy sobie odblokować te bloki. Oj. No powiedzmy, że weźmiemy sobie jeszcze jeden taki i drugi taki blok. Dobrze, połączymy sobie teraz, albo <laughs> może lepiej zrobię cięcie i sobie wszystko połączę, więc zaraz wracam. No i dobra, ja sobie wszystko połączyłem. Oczywiście to będą ścieżki asfaltowe, dlatego że czasami jest po prostu jedno połączenie z bloku czy do innego miejsca i ciężko będzie to zrobić natychmiast w trybie realistycznym, żeby zmienić tą ścieżkę na przykład z betonowej czy żwirowej na asfalt. Więc od razu to zrobiłem, żeby kiedyś nie mieć po prostu problemów. Wydaje mi się, że wszystko połączyłem, także możemy kliknąć rozpocznij zaplanowaną budowę, tak jak i możemy masowy start po prostu wykonać w ten sposób, w ten sposób i dosłownie wszystko jest już teraz zaplanowane i tu już naprawdę jesteśmy świadkami tego, jak powstało nam pierwsze biuro budowy. No i tak, kochani, dziękuję za obejrzenie. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Ja bardzo chętnie sobie w to pogram. Jest to bardzo powolna gra. Będziemy się na początku naprawdę mało rozwijali. Mam nadzieję, że będziecie chcieli to po prostu oglądać. No i cóż, ja się zawijam z zamontowaniem tego filmu, a Was zapraszam na kolejny odcinek. I oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz komentarza, bo komentarze się najlepiej po prostu czyta. Siemano i do następnego.